Przedstawiam Państwu kolejną bardzo ciekawą roślinę z naszego ogrodu, która w tym roku wyjątkowo obficie kwitnie. Nie zawsze ma tyle kwiatów. Te piękne, prawie metrowe, szczeliste, sztywne pędy należą do żeleźniaka Russela, czyli żeleźniaka żółtego. Jest to bylina wieloletnia, nie sprawiająca żadnych problemów, absolutnie nie chorująca, nie atakowana przez żadne szkodniki i polecam Państwu na stanowiska słoneczne, półcieniste. Świetnie sobie radzi, gdy jest sucho, świetnie sobie radzi, gdy jest wilgotno. Najpierw pojawiają się bardzo duże w kształcie serca, zielone, mięsiste, bardzo przyjemne liście. Później wyrastają z nich kwiatostany i tworzą się takie trzy piętra bardzo pięknych, ciekawych, żółto kwitnących kwiatów. Roślina bardzo delikatnie, przyjemnie pachnie. Nie jest ekspansywna, oczywiście po wielu latach rozrasta się na szerokość. Ja myślę, że jak macie Państwo gdzieś takie niezbyt dekoracyjne skarpy, wzniesienia, warto właśnie posadzić żeleźniaka. On się świetnie czuje w takich miejscach. My mamy tutaj taki jakby delikatnie usypany kopczyk ziemi i z tej strony posadziłam żeleźniak żółty i sami Państwo widzicie, jak wspaniale tutaj ta roślina wygląda. Nie jest to roślina zimozielona. Część roślin, znaczy część liści, gdy zima jest bardzo ciepła, łagodna, zdarza się, że rzeczywiście przezimuje, ale wiosną te zaschnięte trzeba po prostu pousuwać. Tworzy tutaj z tych liści takie bardzo gęste, bardzo takie zwarte jakby podłoże, łany, dzięki któremu nie wyrastają chwasty. To jest roślina, polecam dla zapracowanych, ponieważ tak naprawdę nie trzeba nic koło tej rośliny tutaj robić. Nie trzeba jej podlewać, nie trzeba jej nawet nawozić. Ona świetnie sobie radzi tutaj sama. Kwiatów bardzo się cieszę, że w tym roku jest tak dużo, bo w ubiegłym roku były chyba tylko 3 pędy kwiatostanowe, a w tym roku mogę się pochwalić naprawdę dużą ilością. Roślina może być sadzona w ogródkach wiejskich, w ogródkach może naturalistycznych też. Myślę, że też by to przeszło, ponieważ liście same w sobie są również bardzo piękną i ciekawą ozdobą.
Żeleźniak Russela, żeleźniak żółty. Proszę spojrzeć, jak on wygląda w całej swojej okazałości. Roślina po kilku, a może nawet kilkunastu latach rozrosła się dopiero gdzieś tak może 1,5 metra tutaj długości i około metra szerokości, może nawet mniej. Proszę spojrzeć, jakie piękne, ciekawe, fantastyczne kwiaty ma żeleźniak żółty. Liście, które są tutaj pod kwiatami, również są w kształcie serca, tylko one tak pięknie zwisają. Natomiast te, które tutaj kwiatów nie mają, układają się w taki piękny, bardzo zwarty kobierzec.